On air.
Mieszko napisał do mnie.
Mieszko pierwszy?
Nie, Mieszko inny, który napisał, żebyśmy nie powtarzali ciągle naszych adresów mailowych, blipów i stron internetowych, więc wymieńmy je tylko raz na początku.
pawełtkaczyk.midea.pl to strona internetowa.
Lub www.maławielkafirma.pl i tam znajdziecie
I co? I stamtąd traficie wszędzie, tak.
pozostałe namiary na nas. Witamy w odcinku nastym podcastu Mała Wielka Firma.
Nastym.
Bardzo nam miło, że jesteście z nami, a pretekstem do naszego dzisiejszego...
A nazwiska można podawać?
A nie powiedzieliśmy jeszcze?
No nie.
A, no to proszę bardzo.
Paweł Tkaczyk?
Marek Jankowski. Witamy, a pretekstem do naszego dzisiejszego spotkania jest mail od Michała.
Michał pisze do nas: od jakiegoś czasu słucham Państwa podcastu. Wasze rady są dla mnie bardzo cenne. Dziękujemy bardzo. Jak większość młodych osób, brak mi środków na założenie własnej działalności. W związku z tym chciałbym dostać dotację na otwarcie działalności gospodarczej. Ponieważ w moim mieście nie spotkałem się z żadną osobą, firmą, urzędem, który byłby skłonny w jakikolwiek sposób mi pomóc, postanowiłem zaczerpnąć rady u Państwa. Jestem pewien, że mam dobry pomysł, który sprawdzi się na lokalnym rynku, lecz nie do końca wiem, jak napisać dobry biznesplan, który spotkałby się z aprobatą urzędników. Byłbym wdzięczny za udzielenie kilku rad odnośnie ekonomicznego uzasadnienia opłacalności inwestycji.
I właśnie w związku z mailem od Michała postanowiliśmy dzisiaj zająć się finansowaniem startującej działalności gospodarczej, no bo trochę nas ten mail zasmucił.
Dlatego, że Michale drogi, nie piszesz biznesplanu po to, żeby zyskał on aprobatę jakiegoś tam urzędnika, no bo co on wie?
Gdyby urzędnicy wiedzieli, jak robić pieniądze, to by je robili, a nie siedzieli w urzędzie za 1200 zł.
Dokładnie tak, więc jeśli chcesz napisać dobry biznesplan, napisz dobry biznesplan, jak zarabiać pieniądze. Jeśli pokażesz w tym biznesplanie, w jaki sposób zarabiać pieniądze, to z różnych źródeł finansowania będziesz mógł skorzystać. Pytanie zasadnicze, które tak naprawdę perfidnie chcieliśmy postawić, jest, czy powinieneś korzystać z różnych źródeł finansowania, dlatego że te różne źródła finansowania niosą ze sobą pewne niebezpieczeństwa.
To może zacznijmy od przeglądu tych źródeł. Oczywiście najłatwiej jest, jeżeli mamy własne pieniądze, ale nie zawsze jesteśmy w tej komfortowej sytuacji.
Mhm.
Do tego wątku jeszcze wrócimy, skąd te pieniądze wziąć i czy możemy zacząć firmę tak naprawdę nie mając ani grosza. Pierwszym takim naturalnym, organicznym, można by powiedzieć, źródłem pieniędzy są nasi znajomi. No to są ludzie, którzy nam ufają, którzy wiedzą, że z dnia na dzień nie znikniemy raczej i nie wyjedziemy na Bahamy i oni mogą być skłonni te pieniądze nam pożyczyć. Natomiast jest to dość niebezpieczne.
Dlatego, że znajomi tak naprawdę, tak samo jak urzędnicy, nie zawsze mają pojęcie o biznesie i oni dadzą nam pieniądze nie dlatego, że napisaliśmy dobry biznesplan, tylko dlatego, że mamy ładne oczy przysłowiowe.
Albo dlatego, że nas lubią i tak dalej, i tak dalej.
Że nam ufają, że widzieli nas w różnych sytuacjach i ufają nam, są przeświadczeni, że my tych pieniędzy nie sprzeniewierzymy.
Że nam ufają.
Ale to jeszcze wcale nie znaczy, że potrafimy tymi pieniędzmi tak obracać, żeby je pomnożyć.
No właśnie, szukanie inwestora, pisanie biznesplanu i tak dalej, to jest kwestia przejścia przez pewnego rodzaju sprawdzenie. W przypadku zdobywania pieniędzy od znajomych nie ma tej warstwy sprawdzenia biznesplanu, no bo ktoś nam po prostu daje pieniądze, bo nam ufa i prawdopodobieństwo, że no ta inwestycja będzie chybiona, jest dużo większe niż w przypadku tego, gdyby ktoś nam ten plan, biznesplan formalnie sprawdził.
Mogą nam go formalnie sprawdzić w banku. Z bankami jest niestety ten problem, że one raz mają akcję kredytową uruchomioną i wtedy po prostu przysyłają do skrzynek tony niezamawianej korespondencji i mówią: weź kartę.
Weź kredyt, przygotowaliśmy dla ciebie, tak, 50 tysięcy specjalnie dla ciebie.
Mamy dla ciebie kartę kredytową, czeka na ciebie, tylko złóż podpis. No ale niestety przychodzą też chudsze lata, kiedy banki, mimo że przyjdziemy do nich z zabezpieczeniem w postaci willi z ogrodem oraz 5 samochodów, to i tak nie dadzą nam kredytu, dlatego że po prostu kredytów nie dają. I nie, bo nie.
Bo taka jest odgórna polityka, nie bo nie, i choćbyś miał najlepszy biznesplan, niestety nic z tego nie będzie.
Jeżeli uda nam się trafić w dobry moment w bankach, to możemy liczyć na to, że oni przynajmniej przejrzą ten nasz biznesplan i wytkną nam parę błędów, co jest o tyle korzystne, że my w tym momencie nie zainwestowaliśmy tak naprawdę jeszcze żadnych poważnych pieniędzy
A dostaliśmy dobrą radę za darmo.
za darmo. A nawet jeżeli tam jest jakaś opłata za rozpatrzenie wniosku, no to i tak jest to niewielki koszt wobec potencjalnie utraconych pieniędzy w źle przemyślanej inwestycji.
Warto posłuchać bankowca, dlatego że oni po prostu mają doświadczenie. To znaczy, że jest spora, tak, no żyją z tego, jest spora szansa, że nawet pomysł, który wydawał ci się rewelacyjny w skali jakiegoś tam jednego miasta, był już realizowany gdzie indziej.
Oni z tego żyją.
Oni widzą, jak wygląda spłacanie kredytów i tak dalej, i tak dalej i po prostu będą w stanie ci powiedzieć, co się sprawdzi, a co się nie sprawdzi.
No i dochodzimy tutaj do wątku, od którego Michał wyszedł, czyli od właśnie pozyskania jakiejś tam dotacji czy od Unii Europejskiej, czy od jakiegoś funduszu, czy Urzędu Pracy, czy jakiejkolwiek innej instytucji. Z dotacjami jest ten problem. Miałem kiedyś taką szefową w radiu, która, no jako że radio, tam duża instytucja, występowało o różne pieniądze, granty i tym podobne, takie właśnie wydawać by się mogło darmowe pieniądze, no to ona zajmowała się wypełnianiem tych wszystkich wniosków i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
A ponieważ miała naprawdę spore doświadczenie w biznesie wcześniej, to kiedyś wszedłem do niej, ona siedziała nad tymi papierami, podniosła oczy i powiedziała: Marek, mówię ci, gdybym w normalnej firmie ten sam czas poświęciła na zarabianie pieniędzy, to ja bym po prostu te pieniądze, które oni mi tu chcą dać, zarobiła już 7 razy.
No i dokładnie na tym to polega.
Niestety tak jest z dotacjami.
Czas, który poświęcamy na zdobycie dotacji, może być czasem dobrze zainwestowany, ale wcale nie musi, dlatego że te procedury, biurokracja i przerost po prostu formy nad treścią są czasem takie, że tak jak Marek powiedział, usiądź i popracuj trochę i okaże się, że w czasie, który poświęciłeś na wypełnienie wniosków, odwiedzenie wszystkich urzędników, zdobycie ich sympatii i te poprawianie, donoszenie pieczątek i tak dalej, i tak dalej, no to będziesz w stanie poświęcić na zrobienie czego innego.
Poprawianie bzdurnych, brakujących przecinków czy pieczątek.
Tutaj mam taką anegdotę, rozmawiałem ostatnio ze znajomą, która prowadzi firmę dofinansowaną z Unii Europejskiej i oni tam naprawdę muszą mieć zapięte wszystko, papierki na ostatni guzik, pieczątki i tak dalej, i tak dalej. No i zanoszą tam do tej agencji faktury, gdzie jest pieczątka, że faktura przyszła, pieczątka, że fakturę poświadczono za oryginał, pieczątka, że coś tam. Wszystkie pieczątki się nie zmieściły na jednej stronie, więc część pieczątek była przybita na drugiej stronie. No wiadomo, na fakturze jeszcze coś było napisane, tak? Co powiedziała pani urzędniczka w urzędzie?
No, no, no.
Nie, że na drugiej stronie nie ma pieczątki, poświadczam za zgodność z oryginałem pieczątek.
No to piękne.
No więc takich rzeczy po prostu unikaj. No, w normalnej firmie się tego nie robi.
Tak, z urzędasami jest jeszcze i ze wszelkimi dotacjami ta przykra zależność, że mimo że my wypełnimy wszystkie te kropeczki, przecinki, każdy iksik będzie w odpowiedniej krateczce, nie mamy żadnej gwarancji, że tę kasę dostaniemy. Dlatego, że nawet jeżeli w jakichś tam konkursach osiągniemy wymagany pułap punktów, może się okazać, że środki akurat wyszły. Drugim przykrym doświadczeniem, które też znalazło się gdzieś tam u mnie na blogu, ktoś się nim podzielił, było takie, że urząd, który miał przyznać pieniądze na jakiś tam projekt, miał załatwić sprawę w ciągu miesiąca.
Mhm.
Nasz bohater założył wariant pesymistyczny, że będzie to trwało 3 miesiące. Trwało to ostatecznie pół roku. I stwierdził, że gdyby on zamiast czekać te pół roku w ogóle nie brał tych pieniędzy, tylko zaczął sam pół roku wcześniej, to wielokrotnie te pieniądze by mu się zarobiły same, nie musiałby ich od nikogo brać, tylko miałby je w tym czasie już w kieszeni i nie stresowałby się tym, że non-stop dzwoni i niestety ciągle efektu nie widać.
Zaczął zarabiać. Natomiast, żeby nie było niedomówień, my nie namawiamy was, żebyście nie brali dotacji. Pieniądze z Unii Europejskiej to jest jedna z lepszych rzeczy, które nam się mogły zdarzyć, dlatego że to są rzeczywiście pieniądze, które leżą na ulicy, ale opieranie całego swojego biznesu o to, że dostanę dotację, to też jest proszenie się o kłopoty, bo jeśli ten biznes bez tych pieniędzy nie będzie hulał, na mniejszą skalę, ale nie będzie, no to jest spora szansa, że to nie jest dobry biznesplan.
Poza tym to jest też tak, że takie staranie się o te pieniądze czasami przypomina Nadmierne eksponowanie jakiejś jednej dziedziny działalności w firmie. To znaczy, jeżeli ktoś ma pociąg w kierunku na przykład reklamy, to będzie robił to, co lubi, czyli będzie 90% swojego czasu jako właściciel firmy poświęcał na wymyślenie fajnych reklam dla swojej firmy.
Mhm. Mhm.
Jeżeli ktoś lubi siedzieć w cyferkach, to będzie analizował każdy możliwy przychód, rozchód, koszt, wydatek, zapisywał to na 17 różnych sposobów w arkuszach kalkulacyjnych, wymyślał formuły, wyświetlał wykresy kołowe, słupkowe i nie wiadomo jakie jeszcze, a tak naprawdę nie będzie robił właściwego biznesu.
I wyświetlał wykresy. Pracował. Mhm.
Więc tutaj jest ta groźba, że jeżeli się zaplączemy w te papierki, to gdzieś tam umknie nam z oczu ten właściwy cel, do którego zmierzamy, no a naszym celem nie jest jednak zazwyczaj wypełnianie papierków.
No nie.
Chyba że prowadzimy biuro rachunkowe, to wtedy jest to.
Albo drukarnia.
Albo druga, chociaż tam się wypełnia, no wypełnia się papierki drukiem.
No drukuje się. Pusty papier wychodzi zadrukowany papier, także masz wypełniony.
Tak, powiedzieliśmy już o znajomych, powiedzieliśmy o banku, o dotacjach, pora teraz na inwestora.
No właśnie, inwestorze.
Inwestor to jest takie stworzenie bardzo pożądane w różnego rodzaju startupach, czyli takich przedsięwzięciach internetowych, które mają przynosić pieniądze. I to jest taki mityczny pan w cylindrze z gry Monopoly, który gdzieś tam jawi nam się, tak, jawi się na horyzoncie i on po prostu ogólnie śpi na pieniądzach i właściwie tylko trzeba tam jakoś dostać się do jego biura i się ładnie do niego uśmiechnąć, przedstawić mu nasz genialny plan i on natychmiast nas w ogóle zaleje tymi pieniędzmi.
Przynosi walizkę pieniędzy i sypie kasą. Co jest nieprawdą oczywiście.
Co niestety nie jest tak, nie jest prawdą. Był kiedyś taki program w TVN, nazywał się Kapitalny Pomysł, gdzie uczestnicy mieli za zadanie przedstawić czteroosobowemu jury złożonemu. Tam była pani z Citibanku, był Mariusz Czerkawski, był pan Niemczycki, była pani Solange
Mhm. Mhm.
Wiśniewska chyba? Przepraszam bardzo panią Solange, zapomniałem nazwisko, ale były cztery osoby z doświadczeniem w biznesie.
Nie wiem, no ja nie widziałem tego. Mhm.
I chodziło o to, żeby zaprezentować im swój genialny pomysł i zachęcić ich, żeby zainwestowali w ten pomysł. Problem polega na tym, że o ile z prezentacją pomysłów było nie najgorzej, no bo każdy z grubsza wiedział, co wymyślił i dlaczego to jest fajne,
No, z pasją jakby podchodził do tego swojego pomysłu.
tak, to wszyscy uczestnicy, przynajmniej ci, których ja widziałem, no tam widziałem ze dwa odcinki tego programu, wykładali się totalnie na możliwościach biznesowych, jakie niesie za sobą ten pomysł. To znaczy oni nie wiedzieli, kto ten pomysł kupi tak naprawdę, jak duża jest ta grupa docelowa, ile jest skłonna zapłacić za ten pomysł, w jaki sposób będziemy sprzedawać to coś, w jaki sposób będziemy na tym zarabiać, ile trzeba czasu, żeby pieniądze, które zainwestujemy, się zwróciły i dlaczego właśnie taką, a nie inną kwotę potrzebujemy, żeby zacząć.
Czyli podchodzili do tak naprawdę zupełnie realnych problemów biznesplanu na zasadzie życzeniowej, tak? Czyli Mam nadzieję, że tyle osób to kupi, mam nadzieję, że tyle za to zapłaci i tak dalej, i tak dalej. Nie byli w tym odosobnieni, muszę Ci powiedzieć. Czytałem ostatnio rewelacyjną książkę Guya Kawasaki, który sam jest jakby inwestorem, tak? Zajmuje się w tej chwili venture capital. Książka nazywa się Reality Check i o ile jest osadzona bardzo mocno w amerykańskich realiach, to opowiada o startupach, to znaczy opowiada o tym, w jaki sposób zdobyć inwestora i tak dalej, i tak dalej. I on pisze, ponieważ no, taki inwestor takich rozmów dziennie odbywa kilka, kilkanaście, że powtarzają się dokładnie te same błędy, o których ty mówiłeś. Przychodzą ludzie, którzy mówią, że mają rewelacyjny pomysł, jedyny w swoim rodzaju, co też może zupełnie nie być prawdą, bo okazuje się, że kilka firm nawet w ciągu jednego dnia stara się zdobyć pieniądze na to samo i nie mają zielonego pojęcia, jaki rynek chcą zdobyć, albo po prostu mają nadzieję, że w ciągu kilku lat dojdą do wielkich milionów i generalnie całe to myślenie odbywa się na takiej zasadzie hura optymistycznej. I powiedzmy lekcja, którą stamtąd można wyciągnąć, jest taka, że zawsze zdarzają się opóźnienia, że zwykle jest gorzej niż najgorsze pesymistyczne prognozy i to, co Kawasaki tam pisze, ja nie pamiętam dokładnie cyferek, ale wygląda mniej więcej tak. Podziel swój pesymistyczny plan, czyli najmniejszą możliwą liczbę użytkowników przez 10, dodaj pół roku do planowanego terminu uruchomienia i ustal to w firmie jako optymistyczny plan działania. Jeśli zrobisz coś takiego, będziesz naprawdę super.
A wiesz, dlaczego tak się dzieje moim zdaniem?
Mhm.
Dlatego, że ludzie, którzy szukają inwestora, znaczy pomysły biznesowe w ogóle podzieliłbym na dwie grupy.
Mhm. Mhm.
Jedna grupa to są pomysły, które już działają i zarabiają pieniądze i można w taki czy inny sposób zweryfikować, jak ten biznes się rozwija i wtedy tak naprawdę napisać dobry biznesplan jest w miarę prosto, jeżeli zdobędziemy dostęp do tych danych.
Mhm. Bo mamy dane, dokładnie.
Tak. Natomiast druga grupa firm i pomysłów, i to są właśnie pomysły, przypuszczam, o których on mówi i pomysły, które pojawiały się w tym programie w TVN-ie, to są pomysły właśnie odkrywcze.
Mhm. Takich zupełnych innowacji.
Tak. I problem z tymi pomysłami polega na tym, że my, jako twórcy tego pomysłu, jesteśmy z nim oswojeni. Dla nas on się wydaje najlepszym, najbardziej oczywistym sposobem na rozwiązanie jakiegoś społecznego problemu, ale okazuje się, że ci ludzie być może nawet się z tym zgodzą, ale oni jeszcze o tym nie wiedzą.
Mhm.
I zanim...
Nie wiedzą, że mają w ogóle problem, a co dopiero, że potrzebują rozwiązania.
Tak, a nawet jeżeli wiedzą, że mają ten problem, to nie są wcale przekonani, że to rozwiązanie pozwoli im go rozwiązać, w jakim czasie i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
I teraz problem ze wszelkimi takimi bardzo innowacyjnymi pomysłami jest taki, że trzeba przedrzeć się z takim rozwiązaniem do ludzkiej świadomości.
Mhm.
Ja sam miałem taki problem, kiedy otwieraliśmy we Wrocławiu Centrum Rozwoju Dziecka, gdzie tam przychodzili rodzice z maluchami takimi nawet kilkumiesięcznymi na zajęcia.
Mhm. Mhm.
Myśmy próbowali wtedy Zainteresować tym tematem no, media na przykład.
Mhm.
Byliśmy w redakcjach różnych pism parentingowych w Warszawie, to parę lat temu było. I oni rzeczywiście słuchali z zainteresowaniem, kiwali głowami, mówili, no świetne rzeczy, tutaj rewelacyjne zajęcia, no nam się to bardzo podoba, ale rodzice w Polsce są konserwatywni.
Mhm.
My nie będziemy im o tym pisać, dlatego że oni uznają, że to jest jakaś awangarda, mieszanie im w głowach i oni nie przyjmą tego dobrze.
Mhm.
I w tej chwili, na którym osiedlu byś nie spojrzał, to takich centrów rozwoju dziecka jest po prostu po kilka.
To są centra rozwoju, dokładnie. Mhm.
Natomiast ten nasz problem na początku, tych parę lat temu, polegał na tym, żeby w ogóle uświadomić ludziom, że warto z takimi małymi dziećmi bawić się w taki sposób, żeby dzieci z tego korzystały, nie tylko ciesząc się i śmiejąc, ale również wynosząc z tego jakieś wartości, no, powiedzmy rozwojowe, intelektualne i tak dalej.
Mhm. Mhm. No więc to dokładnie miałem taki sam problem w 2000 roku, jak zakładałem agencję, która zajmowała się brandingiem, tak? Gdzie robiło się ulotki, foldery i do widzenia, a tutaj firma, która się skupia na identyfikacji, ludzie się pukali w głowę, ale no...
A ludzie z Wrocławia mówili, firma na Ołtaszynie, jakaś agencja towarzyska to musi być.
Na Ołtaszynie zdecydowanie. No ale jest to żmudne przebijanie się właśnie do głowy klienta i te firmy nowatorskie przypuszczam, że muszą się z czymś takim też liczyć, że to nie jest tak, że wszyscy wskoczą na ten wagonik. Ja prowadzę firmę no prawie 10 lat, tą, którą mam w tej chwili i nadal to nie jest tak, że wszyscy wskoczyli na ten wagonik. Jest jeszcze mnóstwo firm, z którymi trzeba porozmawiać, które trzeba przekonać i tak dalej, i tak dalej, a to jest 10 lat.
Dlatego właśnie problem z takimi innowacyjnymi pomysłami czy niszami, które dla większości społeczeństwa są jeszcze niezrozumiałe, jest taki, że tam naprawdę dużą pracę organiczną trzeba wykonać u podstaw, że zanim w ogóle, mimo że nasz pomysł jest naprawdę świetny, zanim w ogóle zdobędziemy pierwszego, drugiego, trzeciego klienta i trzeba się z tym liczyć, przygotowując taki biznesplan. I teraz wróćmy do punktu wyjścia, czyli nie mamy kasy.
Mhm. Nie mamy kasy.
Jesteśmy skazani na te możliwości, o których powiedzieliśmy i tak
To puszczę taką smutną muzyczkę w tle.
naprawdę żadna z tych możliwości szczególnie nas nie pociąga. Więc w tej sytuacji myślimy sobie, kurczę, no ale co, no poddać się?
No nie za bardzo.
No nie za bardzo. Jest taka słynna przypowieść o amerykańskim biznesmenie, już nie pamiętam którym, który no, Rockefeller, czy tam jakiś inny spec, Donald Trump, czy nie wiem, który zaczął swoje robienie pieniędzy od tego, że kupił za dolara kilogram jabłek, po czym te jabłka roznosił po domach i sprzedawał ludziom po 50 groszy za sztukę.
Na pewno Rockefeller. Mhm. Mhm.
No i sprzedał pierwszy kilogram, z pieniędzmi wrócił, kupił kolejny kilogram i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. A to w Chicago musiał jak za grosze sprzedawać.
<laughs> No, no centy tam właśnie, czepiasz. No ja przeliczyłem po kursie dnia.
<laughs> Rozumiem, rozumiem.
No i On, handlując tymi jabłkami i obracając nimi, zarobił jakieś tam pieniądze i tak dalej. W końcu to mu się rozwinęło i tam zainwestował coś tam jeszcze innego.
A potem mu ciocia umarła. Ja widziałem to w reklamie ze Stuhrem.
Aha. I teoretycznie można by było dojść do wniosku, że gość dorobił się na handlu.
Mhm.
Ale to nieprawda.
Nieprawda.
On nie zarabiał na jabłkach, bo gdyby ludzie chcieli kupić jabłka, to kupiliby kilo za złotówkę, czy tam za dolara.
Dokładnie.
On sprzedawał usługę, która polegała na dostarczeniu tych jabłek do domu. I tutaj właśnie dochodzimy do tego tajemniczego sposobu na to, jak rozpocząć biznes, w ogóle nie mając pieniędzy.
Musimy zacząć od usług, dlatego że inwestycja w działalność no, taką towarową typowo na samym początku pociąga za sobą dosyć spore nakłady. Żeby otworzyć, nie wiem, sklep spożywczy, musimy go zatowarować za no, kilkaset tysięcy złotych.
Nawet jeżeli dostawcy będą tak mili, że udzielą nam kredytu i wstawią nam ten towar na wuzetkę, to i tak musimy mieć meble, musimy mieć odbiory sanepidu, musimy mieć umywalnię, musimy mieć szatnię, musimy mieć 1000 różnych wymogów spełnionych, które będą uprawniać nas do tego, żeby ten biznes tam rozpocząć.
Jakiegoś tam. Natomiast w przypadku usług ten próg wejścia jest dużo niższy. No, ja kiedy zakładałem firmę usługową, no założyłem ją praktycznie z własnych oszczędności, tak? Czyli miałem jakieś, nie wiem, tam 5 tysięcy na założenie spółki z o.o., plus na sprzęt, plus na wynajem lokalu, bo nie potrzebowałem jakiegoś tam wielkiego, nie wiem, biurowca czy czegokolwiek innego. Czyli w 2000 roku nie byłem na Ołtaszynie, nie byłem agencją towarzyską. <laughs>
Okej, zwracam honor. Teraz jest, Paweł, gdyby co.
W każdym razie i rozkręcało się to powoli jakby własnym tempem, natomiast za moje własne pieniądze. Nie potrzebowałem od nikogo pożyczać, dlatego że mogłem po prostu właśnie zacząć skromnie i no, rozwinąć się w jakiś tam sposób tak, jak chciałem. Nie jest to może taki rozwój hurra, jak gdybym zdobył sobie inwestora i od razu dostał 2 miliony dolarów na dzień dobry. Pewnie moja firma wyglądałaby wtedy po 10 latach inaczej, ale no, nie miałem też tej presji, że znajomi dyszeli mi w kark, żebym oddał im pieniądze, czy że, nie wiem, gdyby powinęła mi się noga, to bank zlicytuje mnie i moją rodzinę.
No i gdybyś miał te 2 miliony dolarów, to jednak było też takie ryzyko, że z jakichkolwiek powodów ten twój pomysł by nie wypalił.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dlatego, że sam pomysł to jest jedna sprawa, ale są jeszcze ludzie, którzy ten pomysł realizują, są różnego rodzaju uwarunkowania.
Nie, no jasne, oczywiście.
Rząd mógł wymyślić ustawę, która na przykład działalność brandingową koncesjonuje i nie dostałbyś koncesji. To jest 1000 różnych spraw, które po drodze mogą się wydarzyć.
Znaczy wiesz, gdyby to nie były moje 2 miliony, to jakoś przypuszczam, że specjalnie bym się nie przejął tym.
Myślę, że gdyby ci obcinali palce za pomocą tasaka, to byś się troszeczkę przejął. A za 2 miliony dolarów znam parę osób, które byłyby skłonne to zrobić.
Myślisz, że to są venture kapitaliści?
Tak, to jest właśnie ich tajemna metoda na to, żeby nie tracić pieniędzy w inwestycjach, a jeżeli już tracą, to odzyskują, sprzedając organy.
Czy jak spotkam gościa bez palców, to wiem, że pracował w startupie, tak?
Tak, tak.
Okej, będę pamiętał.
<laughs>
Nie słuchajcie go.
Wracając do usług, no to jest właśnie ta metoda. Jeżeli macie jakiś pomysł, to poszukajcie takiego pola, takiej płaszczyzny, na której da się dodać wartość do tego waszego pomysłu, nie ponosząc dużych kosztów.
Dokładnie tak.
Tak jak z tymi jabłkami. Jabłka kosztują grosze, natomiast jeżeli ktoś nam je przynosi pod nos,
Doniesienie ich do domu, czyli oszczędzenie nam czasu, czy oszczędzenie nam właśnie jakiejś tam podróży, za którą nie przepadamy, no jesteśmy gotowi za to zapłacić dodatkowe pieniądze.
a jeżeli nie mamy czasu, nie mamy też pieniędzy, znaczy jeżeli my mamy czas, nasi klienci nie mają czasu i my jakby sprzedamy im trochę czasu, bo zrobimy, otóż to, zrobimy coś za nich, no to jest to jeden z prostszych sposobów na to, żeby zarabiać pieniądze.
Mhm. Sprzedajemy im nasz czas.
Do usług naprawdę często są niepotrzebne żadne większe fundusze. No, najprostsza usługa, jaka przychodzi mi do głowy, o której powiedział mi kiedyś właściciel sklepu z Bolesławca, który w ogóle lata siedział w Paryżu i rozmawialiśmy i tak rozmawialiśmy o tym, że w tym Bolesławcu tam taki rynek pracy skromny, że ludzie nie za bardzo mogą sobie miejsce pracy znaleźć, a on mówi, z mojego punktu widzenia nie ma problemu z brakiem pracy, tylko z brakiem ludzi chętnych do pracy.
Mhm. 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 Mhm.
Ja mam, mówi, dwa sklepy, one mają duże okna wystawowe i gdyby ktoś przyszedł do mnie z wiadrem, szmatą i kijem i powiedział, ja panu te okna bardzo chętnie umyję za takie i takie pieniądze, to ja bym z przyjemnością mu dał tę robotę, bo ja nie chcę, żeby moje panie, które w sklepie z elegancką odzieżą pracują, po godzinach te okna zmywały, bo one są po tej pracy naprawdę zmęczone i nie chcę, żeby to robiły.
No tak. Mhm.
Ale mówi, nie ma takiej osoby. Więc oczywiście z moich dwóch sklepów taki człowiek by się nie utrzymał, ale wszyscy tutaj obok mają takie sklepy.
Mhm. Mhm. Tak, na całej ulicy ja jestem gotów takiego człowieka zarekomendować i w tym momencie no, możesz już tak naprawdę otwierać biznes na czymś takim.
Dokładnie. Zaczyna się od takich prostych rzeczy, a później można pójść dużo dalej i wcale na sprzątaniu nie trzeba kończyć.
Biznes usługowy to jest też niezła szkoła życia, tak, na początek. To znaczy, że jeśli planujesz założyć większą firmę, to jest spora szansa, że na tym pierwszym biznesie usługowym wiele się nauczysz. Nauczysz się rzeczy o klientach, w jaki sposób się z nimi kontaktować, czego oni od ciebie chcą i tak dalej, w jaki sposób się zachowują w sytuacjach, gdzie dochodzi do jakichś tam napięć, nieporozumień i tak dalej, i tak dalej. To są rzeczy, które młodych biznesmenów bardzo często zaskakują, bo tego się nie uczy praktycznie w żadnej szkole. To trzeba zobaczyć.
I dopóki nie popracujesz zawodowo, czy u siebie, czy u kogokolwiek innego, to nie zobaczysz czegoś takiego. Więc lepiej po prostu zacząć wcześniej, zacząć mało, a nauczyć się czegoś, traktować też jako inwestycję w siebie, a dopiero później zacząć jakąś inną firmę.
Wcale nie trzeba otwierać biznesu z nastawieniem, że będzie to nasze zajęcie do końca życia.
No właśnie.
Jeżeli stworzymy firmę, która będzie działała sprawnie przez 3 lata i zdobędzie klientów, którzy obdarzą ją zaufaniem, to będzie nam dużo łatwiej później. Po pierwsze, sporządzić biznesplan, taki, który będzie naprawdę rzetelny, wiarygodny i realny, wykonalny, a po drugie zainteresować tym biznesplanem potencjalnych inwestorów, dlatego, że będziemy już mieli się czym pochwalić.
Będziemy mieli jakąś wiarygodność.
Będziemy mogli powiedzieć, przez 3 lata prowadziłem firmę taką i taką, to i to osiągnęła, proszę, to są referencje od naszych klientów i to już jest bardzo mocna karta w takim biznesplanie.
Mhm.
Dziękujemy za uwagę, nie będziemy już przypominać adresów, żeby nie denerwować Mieszka. Pozdrawiamy serdecznie, do usłyszenia następnym razem.
Do usłyszenia.